Cześć, witam Was z lasu podlaskiego i powiem parę słów na temat tego, jak tutaj zakumać, jak tutaj sobie przełożyć astrologię na fizyczność, na to, żeby po prostu astrologia nie była takim <laughs> abstrakcyjnym wytworem z czasopisma, którym czytamy, co u nas się zdarzy i to się raz zdarza, raz nie zdarza, bardziej lub mniej się zdarza. No, umówmy się, że to są jakby często, nie każdy potrafi to pisać, jest to bardzo skomplikowana nauka, ale z mojej perspektywy oparta na dosyć prostym mechanizmie tak naprawdę, który jest zupełnie fizycznie dostrzegalny. Sorki. I tutaj chcę Wam o tym króciutko powiedzieć, jak ja to widzę, żeby w zasadzie nigdzie nie widziałem, żeby ktoś to połączył te fakty. Na pewno tacy ludzie są, na pewno takie rzeczy się dzieją, ale jako, że ich nie widziałem i jako, że lubię też sobie zapisać to, co w mojej głowie siedzi i czasem popatrzeć na taki film parę lat później, zobaczyć, w jakim <laughs> stanie umysłowym byłem wówczas, to się z Wami tym podzielę. I tutaj to będzie chyba raczej dosyć krótki filmik. I tak, po pierwsze, nie znam się na astrologii, to Wam mówię. Jakby chcę Wam tylko powiedzieć, jak działa mechanizm w przybliżeniu tego, jak to sobie zwizualizować, żeby zrozumieć, że jest to zupełnie fizyczne działanie. Jako na nauce, na astrologii nie potrafię przewidywać przyszłości, przeszłości, czytać tego i tak dalej. Nawet nie pamiętam, co mam w ascendencie. A druga rzecz jest taka, że mogę tutaj coś pochrzanić, na przykład z biologią, czy nie będę co prawda o niej za dużo gadał, ale troszeczkę mogę pochrzanić i zacznę od tej biologii tak czy siak. Z czego się składa nasz organizm? Nasz organizm się jakby, tu można też przywołać chociażby ciążę, nie? Że zaczynamy od plemnika i komórki i one zaczynają się, po połączeniu zaczynają się rozwijać coraz więcej. Pomyślcie sobie, jak to mogło być kiedyś, że jakby tutaj już odchodząc od tego, czy Bóg stworzył człowieka, czy przypadek stworzył człowieka, czy kto inny stworzył człowieka, o tym chyba mówiłem ostatnio, a może i nie mówiłem, może trzeba jeszcze powiedzieć, ale wyobraźmy sobie, jakby zakładając, że to jest taki naturalny proces ewolucyjny, czyli że grupa komórek, które są tutaj właśnie, jeżeli się nie mylę z biologią, mitochondriami, tworzą większy system, ekobiologiczny system, zamykają go w skórze, w mięśniach i to wszystko zaczyna się ruszać razem i nabiera coraz większej, powiedzmy, że inteligencji, czy sprawności, czy może innej funkcjonalności, bo w sumie jakby to ciężko troszeczkę to już rozważać, czy większe jest bardziej sprawne, czy nie.
I generalnie na te wszystkie bakterie, organizmy małe, na ryby, z których, czyli na organizmy morskie, z których się wywodzimy, przynajmniej tak oficjalnie jest przyjęte, na to wszystko mają wpływ przypływy i odpływy. To jest chyba dosyć oczywista rzecz. Chociażby, nie wiem, wyobraźcie sobie, że jesteście rybą, która <laughs> żre glony, które akurat rosną blisko plaży. Jeżeli jest odpływ, to zostajecie bez swojego naturalnego środowiska, czyli wody, i na suchym powietrzu zdychacie. Nie wiem. Może jakiś prosty przykład, ale generalnie jakby przypływy i odpływy są połączone bardzo z tym, jak nasz system naszego ciała w naszym ciele działa. I teraz dochodzi do tego taki element jak księżyc. Nie wiem, czy wiecie, że bezpośrednim wpływem na to, czy są przypływy, czy są odpływy, w zasadzie nie bezpośrednim wpływem, a powoduje to księżyc. Księżyc jest takim, nazwijmy, powiedzmy, magnesem, a woda jest takim czymś, co przyciąga magnes, nie? Przyciąganie w tym wypadku, tak jak jest przyciągana do kuli ziemskiej, tak jest przyciągana też przez ten księżyc. I prawdopodobnie w inne planety, bo astrologia opiera się tutaj, przypominam, na planetach, przynajmniej ta, o której mówię. Mają jakiś wpływ zaczynam od wody, woda to jest życie, nie? Jakby dalej to już nawet nie rozkminiałem tego, ale jest woda, prawda? Jest woda, która jest w nas zamknięta i po prostu księżyc, który powoduje przypływy i odpływy. Żeby to sobie zwizualizować, wyobraźcie sobie kulkę, która jest otoczona wodą i ten księżyc, który jest tą drugą kulką, i zwyczajnie w świecie, jak księżyc krąży, to ta woda się wybałusza. Ona jest przyciągana do księżyca. Czyli ona jakby chyba to jest łatwe już do wyobrażenia. Po prostu jest przyciągana, trochę rozrzedzana prawdopodobnie w tym momencie, aczkolwiek tego już nie wiem. I dzięki temu jest jej troszeczkę raz więcej z jednej strony planety, raz więcej z drugiej strony. Ona się tak kołysze właśnie, nawet nie kołysze, tylko właśnie to jest bardziej taki ruch za księżycem. I w tym momencie, jeżeli jesteśmy skonstruowani z wody, w ogóle nasz, nie wiem czy wiecie, ale fizjologicznie nasza krew ma ten sam skład, co woda w oceanie. Sól fizjologiczna to jest generalnie ten sam skład, którą się używa na przykład w kroplówkach. <laughs> I jakby już po tym połączeniu możecie sobie dodać do tego, że system planet jest jak taki zegarek trochę, nie? Jak rozłożymy zegarek taki oparty na trybach, nie na elektronice samej, taki analogowy zegarek, to załóżmy, że te tryby się rozciągają w przestrzeń 3D i są od siebie zależne, tylko nie mają samych trybów, a mają magnetyczne przyciąganie właśnie. I z tego się tworzy po prostu jedna wielka machina, która zwyczajnie w świecie takim magnetyzmem ma na nas wpływ. I na podstawie tego po prostu jakby rozwój komórki od początku, to jak to wszystko krąży, po prostu ma na to wpływ. <laughs> Myślałem, że się bardziej z tym rozgadam, ale to jest w zasadzie tak proste, chyba do zrozumienia, że to nie ma co więcej mówić. Także pozdrawiam Was tutaj z tego lasu. Dla ciekawostki mogę powiedzieć, że tutaj sosny są skręcane. No nie rosną prosto, tak jak zwykła sosna, tylko ona rośnie w takim ruchu. I z tego względu one były używane bardzo często kiedyś, jak nie było innych technologii, były używane na maszty, były wycinane na maszty w statkach, bo właśnie są bardzo proste i wytrzymałe przez to. Pozdrawiam Was serdecznie.